Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Anna Nowak, jestem kierownikiem działu badań i rozwoju grupy Antram. W związku z licznymi zapytaniami z Państwa strony postanowiłam przygotować krótki film prosto z frontu pracy naszego laboratorium i wyjaśnić różnicę między produktami dezynfekującymi na bazie alkoholu a chlorku didecylodimetyloamonu zawartymi w produkcie Moje Auto. Produkty na bazie alkoholu działają na rodzinę koronawirusów powyżej sześćdziesięciu procent zawartości alkoholu. Przeznaczenie? Głównie dezynfekcja. Po zastosowaniu czujemy wyraźny zapach alkoholu, produkt odparowuje z powierzchni. Produkt Moje Auto jest produktem dezynfekująco-myjącym. Działa w obszarze ogólnym, jak również medycznym. Ma bardzo szerokie zastosowanie. Możemy go użyć do dezynfekcji w samochodzie, w taksówce, w kabinie ciężarówki, w warsztacie samochodowym. Możemy nim zdezynfekować posadzkę, blaty, stoły, wszystkie powierzchnie zmywalne. Produkt po zastosowaniu posiada taką delikatną nutę chemiczną. Ma bardzo niską lotność, w związku z tym po czasie ekspozycji wymagane jest usunięcie produktu z powierzchni. Spektrum działania produktu jest bardzo szerokie. Działa na bakterie, drożdże, grzyby, spory, wirusy, również z rodziny koronawirusów, zgodnie z normą czternaście czterysta siedemdziesiąt sześć. Bezpieczeństwo stosowania. Produkty na bazie alkoholu stosujemy wyłącznie na powierzchnie odporne na działanie alkoholu. W przypadku stosowania systematyczne na powierzchnie, które nie mają tej odporności, może dojść do korozji materiału, a tym samym uszkodzenia. Produkty oparte na bazie chlorku didecylodimetyloamonu są bezpieczne w stosowaniu na wszystkie, do wszystkich powierzchni zmywalnych. Należy jednak pamiętać, aby produkt stosować zgodnie z zaleceniami umieszczonymi na etykiecie produktu.